Zanim sprawdzimy, czy ten ciąg an jest arytmetyczny, to nieco uprościmy sobie jego wzór, po prostu dzieląc 3n przez 2 i minus 1 przez 2, żeby pozbyć się tego jednego dużego ułamka, rozbijemy sobie to po prostu na dwa takie oddzielne ułamki. Czyli zapiszmy, że nasz ciąg an wyraża się wzorem 3n przez 2 i teraz minus jeszcze 1 przez 2. No i to się równa, możemy tutaj tego n wyciągnąć za ułamek i napiszemy, że nasz wzór ciągu jest w postaci 3 drugie n i jeszcze minus 1 druga. Widzimy teraz, że wzór naszego ciągu jest w postaci liczba razy n plus liczba, no w tym przypadku minus liczba, czyli plus liczba ujemna. No i tak jak sobie powiedzieliśmy w podpunkcie b, w takiej sytuacji taki ciąg jest arytmetyczny, a jego różnica jest równa współczynnikowi przy n, czyli w tym przypadku r powinno być równe 3 drugie. Przekonajmy się jeszcze o tym w sposób formalny, czyli wykonując obliczenie an plus 1 minus an, to się równa, na początku piszemy wzór na an plus 1, czyli podmieniamy n na n plus 1, 3 drugie razy n plus 1 minus 1 druga i teraz minus wzór an, czyli minus to wyrażenie 3 drugie n minus 1 druga. To się równa, wymnażamy 3 drugie n jeszcze plus 3 drugie minus 1 druga i teraz opuszczamy ten nawias, mamy minus 3 drugie n i plus 1 druga. Teraz redukujemy wszystko, co się da. 3 drugie n odejmuje się z minus 3 drugie. 1 druga minus 1 druga odejmuje się z 1 drugą, no i zostaje po prostu 3 drugie. Tak jak sobie powiedzieliśmy, różnica naszego ciągu arytmetycznego jest równa temu współczynnikowi przy n, no czyli jest to właśnie ciąg arytmetyczny. Mamy jeszcze obliczyć jego pierwszy wyraz, czyli napiszmy, że a1 to się równa, no i korzystając na przykład z tego wzoru, albo z tego, wszystko jedno, może dla odmiany skorzystajmy z tego wyjściowego wzoru, otrzymujemy, że a1 to jest 3 razy, no i pod n podstawiamy jedynkę, 3 razy 1, dalej mamy minus 1 podzielić na 2, to się równa 3 minus 1, 2 na 2, czyli pierwszy wyraz ciągu jest równy 1.